Summer Mix.
Cześć, to Energiczni Klubowicze, D J Hubertus, D J Tomas. Witamy Was ciepło na kolejnej porcji waszej ulubionej muzyki prosto z klubu Energy dwa tysiące. osiemdziesiąt minut gorących tracków i dużo informacji na temat imprez i promocji w naszym klubie. Czas, kochani, na relaks, czas na Energy dwa tysiące.
Energy Mix.
Moi drodzy, naszą wspólną muzyczną przygodę rozpoczynamy od wizyty w Austrii u dwóch utalentowanych D J-ów, producentów, którzy nagrywają pod pseudonimem Darius and Finlay. Zadebiutowali singielkiem Do It All Night i za sprawą świetnego wokalu Nico stali się zauważalni na całym świecie. Później było już z górki. Teraz mamy dla was totalny koktajl gwiazd. Oprócz wyżej wymienionych panów w tym projekcie udzielił się także Sean Baker i naturalnie D J Scotty. Efekt, kochani, słychać. Explode, odsłona trzecia.
Energy dwa tysiące V I P.
Tylko najlepsze numery dla wyjątkowych klubowiczów. Energy dwa tysiące Przytkowice.